Roksana Węgiel to jedna z tych polskich artystek, które z pełną otwartością dzielą się swoją wiarą i relacją z Bogiem. Młoda piosenkarka, choć jeszcze wciąż na początku swojej kariery, stanowczo podkreśla, że religia odgrywa ważną rolę w jej życiu. Regularne wizyty w kościele oraz aktywne uczestnictwo w religijnych wydarzeniach to dla niej codzienność. Tak było też w przypadku zaplanowanego koncertu Symfonia Miłosierdzia, który odbędzie się w Krakowie pomiędzy Sanktuarium św. Jana Pawła drugiego a Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Początek koncertu zaplanowano na dwudziestego szóstego kwietnia, mimo trwającej żałoby narodowej. Na to niezwykłe wydarzenie Roksana zaprosiła swoich fanów za pośrednictwem Insta Stories, z entuzjazmem opowiadając o liczbie artystów biorących udział w tej inicjatywie. W koncercie weźmie udział dwustu wykonawców, którzy zaśpiewają dwadzieścia jeden utworów w szesnastu różnych językach. Roksana, zwana także Roxie, z radością zaznaczyła, że w Krakowie wystąpi wielu utalentowanych artystów z całego świata, którzy oddadzą hołd miłosierdziu Bożemu. Będziemy razem śpiewać ku chwale i ja serdecznie zapraszam wszystkich fanów do wspólnego świętowania, mówiła, pokazując jednocześnie miejsce, w którym odbędzie się koncert. Ciekawostką jest, że Roksana dotarła do Krakowa już dzień przed wydarzeniem. Na swoich mediach społecznościowych podzieliła się relacją z wizyty w Sanktuarium św. Jana Pawła drugiego, gdzie razem z mężem Kevinem Mglejem miała okazję zwiedzać to wyjątkowe miejsce pod opieką jednego z księży. Artystka często zmaga się z pytaniami dotyczącymi swojej religijności oraz tego, jak się ubiera do kościoła. W rozmowie z dziennikarzem S K P L podczas bestsellerów Empiku w lutym bieżącego roku zdradziła, że dba o odpowiedni strój, by wyrazić swój szacunek do świątyni. Staram się ubierać bardzo normalnie, na pewno nie poszłabym do kościoła w kreacji, którą miałam na jakiejś imprezie, przyznała z uśmiechem. Wokalistka przyznała, że w ostatnim czasie miała okazję odwiedzić kościół w Barcelonie i tam również kierowała się zasadą, by być nie tylko modnie, ale przede wszystkim stosownie ubranym. W czarnych, szerszych spodniach oraz ramonesce czuła, że zachowuje odpowiedni dystans wobec miejsca kultu. Słowa Roksany pokazują, jak ważne dla niej jest zarówno życie artystyczne, jak i duchowe, co naturalnie przyciąga uwagę jej fanów, tworząc związek pomiędzy jej osobistym życiem a twórczością artystyczną.